Siemano wszystkim, z tej strony PokeTrener Sloniu. Witam Was w odcinku z Pokémon Go. Odcinka nie było. Ostatni odcinek wrzuciłem tydzień temu i chyba raczej tak będzie co tydzień. No bo oczywiście dzisiaj odbieramy siódmy stempelek. Bardzo chciałbym, żeby to był Zapdos, bo wtedy uzupełnię cały Pokédex z Kanto. Ale jeszcze mam jedną rzecz, jaką jest quest. Już wam pokazuję. O, kombi. Ja chcę, żeby to był albo chłopak, albo dziewczyna, już nie pamiętam, który jest lepszy, bo jedna, nie wiem który, ale może mieć ewolucję jeden z tych. Oczywiście, że nie, bo po co? Oczywiście, oczywiście. Po co? Okej, dobra. Pierwsze co, to otwieramy siódmy stempelek. Drugie będziemy robić Thousand Year Slumber. Na Meltana jeszcze brakuje mi tylko Aerodactyla, więc za niedługo też pewnie będzie. No dobra. Więc lecimy z A Thousand Year Slumber. Dobra. Co jest? O, jest. Make tricks and curveball throws. O, widzę 7 days in a row. Dobra, to już mam dwa. No, czyli nie zrobię tego prawdopodobnie. Dobra. I lecimy z ewolucją Sniviego. Znaczy, jak wam to powiedzieć? Robiłbym trzy ewolucje, ale <laughs> zrobię dwie. Dlatego, że na odcinku chciałem to zrobić. Zrobiłem i się włączył mi tak jakby nagrywanie. Nie wiem, czy nie miałem pamięci. Po prostu się wyłączyło i się nie zapisało. No ale dobra, mam. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Ale trzecią formę mam. Tutaj widać Serperior. Jest to Servine. No szkoda, no ale taka prawda. Aha, okej. Czekajcie. Trochę przyspieszam teraz te odcinki. Dlatego, no, że ostatnio widz mi powiedział, że był trochę za długi. Więc stwierdziłem, że trochę zrobię krótszy. Teraz będzie Mewtwo, którego zrobię jednego power upa, bo mam Rare Candy.
I myk. Czekam, aż to będzie mój <laughs> najlepszy Pokémon. Na razie jest to mój drugi najlepszy. No a co bez przedłużania, lecimy z siódmą pieczątką. Nidoran żeński. Ale to chyba mnie nie obchodzi za bardzo. Unova Stone, proszę, tylko 20 Pokeboli oczywiście, bo dlaczego inaczej? Coś Shiny albo Zapdos. Shiny albo Zapdos. A najlepiej Shiny Zapdos. Uwaga! Aha. Jak wam to powiedzieć? Dobra, mam 20 Pokeboli, to... Dobra, pierwszy będzie na wizji. Ach, znaczy, no niby nie jest źle, ale w sumie to nie tego się spodziewałem. Dobra, leci, to był drugi rzut. Dobra, trzeci, czwarty, piąty. Jak ktoś popatrzy na Pokebole, to zobaczy, że tak naprawdę <laughs> rzuciłem wiele razy, ale mi po prostu nie wyszło. Dobra, to chyba był szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 10., 11., 12., szczęśliwa trzynastka i... A tak to już łapię na normalnym. Chyba nie ma szans. Czy to jest dziwne w sumie, bo łapiemy Premier Ballem na rajdach, no nie? Więc w sumie przy tylu rzutach powinien się złapać. Powinienem. Chociaż w sumie ja tam rzucam Golden Raspberry prawie zawsze. O, no i oczywiście za Great Ballem się złapał. No, jest wszystko ok. A wie, jak zamyślicie, beznadziejne. O, nie jest tak źle w sumie. Execute. I myk. A, możliwe, że za niedługo zrobię jakiś odcinek z innych gier. Piszcie mi w komentarzach, jakie gry byście chcieli. Jestem dosyć otwarty. Może być to nawet CS. Nie wiem, co ostatnio widziałem. No, może być nawet Roblox. No, jestem otwarty. A od razu zrobimy to 5 snapshotów Psychic or Steel. Czekajcie.
No i jest. 5 zdjęć. No i to można zrobić szybciutko. Ja nie rozumiem tych questów na Snapchat. Przecież to jest takie łatwe. Co dostaję? Ci! Chimeco! Nie mam tego w Pokédexie. Znaczy w sumie bez sensu tak rzucać, bo nie ma szans, żeby uciekł, ale kurde, CHIMECO? Chimeco. Wow, nie mam go w ogóle w Pokédexie jeszcze. Chyba da się go wykluczyć z dziesiątki, ale mi się to nie zdarzyło. Jeszcze złapany. Jeszcze mam questy. Ja pierdzielę. Tropius, mój kolega może mi da. Wow! Dobrze to zrobiłem na odcinku. Wow. Dobra, czekajcie. Dobra, i tym zakończę ten odcinek. Ewolucja do Pokédexu była. Siódmy stempelek był. Quest był. No. No i teraz pora spower upowany Mewtwo. Na razie to tyle. Żegnam i pozdrawiam. Poketrener Sloniu. Cześć.